Czy energia magiczna, którą zaczerpnąłeś z kręgu, wystarczy, by zatrzymać Wiedźminów?
<laughs> A marudziłeś, że Savolla zabije wszystkich i nie będziesz się mógł zabawić. Czyżby na widok jednego Wiedźmina i to chyba samego Białego Wilka obleciał cię strach?
Inkryminowany osobnik, notabene uważany za zmarłego, jest znanym mordercą. Chętnie się z nim zmierzę.
Leo, cofnij się. Zapraszam pana magistra.
Nie ma na to czasu. Teraz, kiedy panuje nad mocą kręgu żywiołów, nie stanowią żadnego zagrożenia. Wracaj do roboty. Mutageny mają być gotowe do teleportu za piętnaście minut, a nasi Wiedźmini nie będą nam przeszkadzać.
Jesteśmy odcięci! Musimy coś zrobić!
Bariera magiczna wygląda na solidną. Potrzebujemy pomocy Triss.
Okradają nas na naszych oczach. Geralt, przecież możesz odblokować przejście na górę znakiem.
Znakiem?
Aardem. Ja nie mogę, odkąd połamałem palce na mordowni. Nie mogę, nie zginają mi się. Po prostu uderz Aardem w tę stertę gruzu.
Nie pamiętam, jak składać znaki.
Chodźmy do kręgu żywiołów. To potężne miejsce mocy, w którym wiedźmini uczą się znaków. Musimy spróbować.
Chodźmy.
Dobra, właśnie, wiedźmińskie znaki to jest też jakby... Że wydaje mi się, że trochę za ciemna ta gierka może być. Jest tutaj opcja... O, kurde, czemu nie mogę tego zwiększyć? Hmm, pewnie przy pełnym ekranie bym mógł, ale kurczę... Taki jest problem, że wtedy coś mi O B S nie, nie wyłapuje po prostu gry. Dobra, najwyżej po prostu w montażu się to podjaśni trochę. Do następnego odcinka powinienem to w miarę, w miarę ogarnąć, gdzie my mamy iść. Tędy. Wiedźmińskie znaki. To jest jeden z, jedna z podstawowych umiejętności Wiedźminów. Są to takie jakby proste czary, które oni mogą rzucać. Ewidentnie trzeba będzie podjaśnić ten obraz jakoś w montażu. Dobra, i mamy, mamy znak.
Udało się?
Rozwalmy tę kupę gruzu.
Wiedziałem, że ci się uda.
Wracajmy na górę, bo jeszcze Lambert sam zabije przerazę.
Dobra, mamy znak. Yy... Dobra, to prawym przyciskiem myszy się używa. Tak. No, jest trochę ciemno w tej grze.
Zobaczę potem, jak to będzie wyglądało. O, rozwaliliśmy kamienie. Jesteśmy z powrotem na dziedzińcu? Tak.
Czego się dowiedzieliście?
Kiedy zeszliśmy, bandyci przeszukiwali laboratorium. Mag wykorzystał moc kręgu żywiołów do stworzenia magicznej bariery.
Dżuma, syfilis, Franca i Trąd, jesteście jak dzieci! Dlaczego nie powiedzieliście mi o kręgu?
Triss, dziecinko, myśleliśmy, że to nic ważnego.
Jeśli ten mag dostroił się do kręgu, będzie mógł stworzyć stabilny portal, następnie przenieść się razem z całym waszym sprzętem w dowolne miejsce na kontynencie.
Popełniliśmy błąd. Wybacz nam, ale sama mówiłaś, że ten mag jest niegroźny.
Mówiłam, że go nie znam. Uważam, że w tej sytuacji powinniśmy przede wszystkim spróbować ochronić laboratorium.
Znowu panikujesz, Merigold. Poza tym wiemy, jak bardzo chciałabyś zobaczyć wiedźmińskie tajemnice.
Vesemirze, jeśli ten dureń się nie zamknie, nie ręczę za siebie.
Dość tego! Lambert, przestań mówić do Triss po nazwisku i okaż choć odrobinę szacunku. Triss, nie gniewaj się, ale jeśli teraz pobiegniemy do laboratorium, będziemy odcięci. Znamy się na wojaczce.
Może się rozdzielimy.
Geralt ma rację, powinniśmy się rozdzielić. Trzeba zabić przerazę i nie dopuścić, by okradziono laboratorium. Kto gdzie idzie?
Idę na dół. Tylko ja mogę się przebić przez blokadę.
Vesemirze?
Ktoś musi się zająć przerazą i Savollą. Zostaję. A ty, Geralt, co zamierzasz? To ważna decyzja. Oboje możemy potrzebować twojej pomocy.
Dobra, i tutaj mamy możliwość wyboru dialogów. Yy, Teraz pytanie. Dobra, pójdziemy z Triss, ogarniemy to laboratorium.
Idę z Triss. Laboratorium jest ważniejsze.
Ja też.
Zatem postanowione. Eskel i Lambert zostaną ze mną.
Uwaga! Savolla aktywował zaklęcie, zaraz coś się wydarzy.
Oho.
Czujecie? Ziemia drży.
Zaraz się przebiją.
Uważajcie.
Jest ta cała przeraza.
Musimy chronić laboratorium.
I z powrotem w twierdzy.
Za chwilę czeka nas ciężka walka. Mam dla ciebie eliksir. Wiedźmini nazywają go puszczyk. Regeneruje wytrzymałość. Bardzo przydatny w walce z magiem.
Dzięki. Ruszajmy.
No, te eliksiry też są bardzo ważną częścią gry, szczególnie jeśli nie gra się na poziomie łatwym. E, tak naprawdę w sumie obowiązkowe jest wypicie niektórych przed walki z jakimiś trudniejszymi przeciwnikami. Znaczy, nie wiem, jak tutaj na średnim poziomie trudności będzie. Na tym najwyższym na pewno tak jest. Dobra. Strasznie dużo tutaj cutscenek jakiś jest. Jest ten mag.
Nie pozwolę wam pokrzyżować planów mojego mistrza. Zaraz przyzwę potężnego demona, który wypruje z was flaki.
Blefuje. Jest wyczerpany po teleportacji. Mocy starczy mu najwyżej na magiczne światełka.
Idź. Zajmiemy się nim i dołączymy do ciebie, zanim rozproszysz barierę.
Dobra, i tutaj mamy walkę chyba z pierwszym tak naprawdę bossem.
Nie doceniła mnie. Teraz energia moich ludzi mnie wzmocni.
Dobra. Gościu zżera własnych podwładnych. Tak, to już jest czasami. Jak się jest głupim i współpracuje się z jakimiś
Nikt nie podskakuje salamandrze!
magami.
Nikt!
Dobra, może byśmy sobie walnęli tą yy, jaskółkę. Dobra, i gdzie on niby jest? Tu jest. Ciach, ciach. Dobra. Dostał ardem po oczach.
Wybiła twoja ostatnia godzina!
Dobra, dobra. Problematyczny trochę jest, jak na pierwszego bossa, ale sobie damy radę. Zaraz powinien paść. Połowę życia mu zbiliśmy. Cyk, ardem po oczach. No kurde, zniknął. No. Bij go, Geralt.
Nikt nie podskakuje salamandrze! Nikt!
No kurde, faja. Ech, nie możemy... Dobra, przewrócony. I zaraz będzie po nim. No kurde, co jest? Ech. Leo tam krzyczy coś w tle, żeby pomóc. Dobra, i po nim.
Wszystko w porządku? Jesteś cały?
Tak. Jeśli to były tylko magiczne światełka, to wolę nie wiedzieć, co zrobi naprawdę potężny czarodziej.
Chciałem pomóc, ale nie mogłem się przedostać przez ten dziwny krąg.
Ważne, że Savolla gryzie ziemię.
Musimy pomóc pani Triss w laboratorium.
Tak, ruszajmy.
Dobra. Lecimy dalej, czyli prawdopodobnie tutaj. Tak jak nam chyba pokazuje tam strzałka, tak tutaj mamy mapę i lecimy tam. Są drzwi. Zobaczymy, że to jest. O, zamknięte. E, Dobra, tutaj. I z powrotem na dół jest Triss.
Plądrują laboratorium. Ten drugi mak jest... Ach, nie doceniłam go. Śpiesz się!
Dobra, lecimy na dół. Musimy obronić te całe wiedźmińskie mutageny, żeby nam ich nie ukradli. Aczkolwiek nie za bardzo nam się to uda, z tego co pamiętam.
Znalazłem. Teraz mamy już wszystko. Magister, zajmij się tymi wiedźminami.
Podobno wiedźmini odbijają pociski w locie. Sprawdźmy.
Leo, stój!
No, także ten. I po Leo, niestety.
Wiedziałem, że z tym odbijaniem pocisków to bójda.
Co się stało?
Ma strzaskane żebra i przebite płuco. Umiera.
Trzeba mu podać dekokt Rafarda Białego.
Trzymaj się, Leo.
Gdzie to jest? Nie mogę znaleźć!
Vesemirze, Leo nie żyje.
Jak to się stało?
Próbował zaatakować magistra. Nie zdążyłem.
Nie obwiniaj się, Geralt. Wszyscy jesteśmy tak samo winni. Triss ledwo uszła z życiem, walcząc za nasze sprawy. Nastały złe czasy dla Wiedźminów. I coś mi mówi, że będzie coraz ciężej.
Na górze jest już bezpiecznie?
Względnie. Na górnych poziomach kręcą się jeszcze niedobitki, ale zajmiemy się nimi później. Wyglądasz na zmęczonego. Odpocznij. Stanę na straży i zajmę się Leo.
Dobra, tutaj możemy medytować. Eee,
Bywaj.
sekundę. Eee, ogólnie... Eee,
Brakuje tylko maga, który by to obsłużył.
szkoda, że nie było żadnej możliwości uratowania tego Leo. Niestety. Jakaś szafa. O i trzy jaskółki mamy. Już cztery. Przeniesiemy je sobie, przeniesiemy je sobie tutaj na... O, dobra. E, czy coś tutaj jeszcze jest? Tutaj są jakieś...
Mchy i trawy. Od samego zapachu kręci się w głowie.
Tak, to są chyba jakieś rośliny, które były używane w próbie traw, czyli jednym jakby z etapów przeprowadzania mutacji na Wiedźminach. Co swoją drogą mamy zrobić? E... Dobra, mamy się rozejrzeć po zamku. Kurde, i znowu jest ciemno, wybitnie. Dobra, jakoś sobie na razie poradzimy.
Tak?
Czemu to zaczął z nim gadać? Chyba musimy odpocząć. Dobra, i medytacja. Nie wiem, ile tutaj możemy medytować. Do południa, niech będzie. Dobra. No to do zamku. No, kurde faja, no co jest? A, znowu coś chce ten Vesemir.
Kiedy spałeś, był tu Eskel. Triss nadal jest nieprzytomna, ale jej stan jest stabilny.
Całe szczęście.
Podjąłem decyzję, wilku. Opuszczamy Kaer Morhen. Nic już nas tutaj nie trzyma.
Rozumiem.
Zanim wyjedziemy, trzeba pochować Leo i poczekać, aż Triss dojdzie do siebie.
Bandyci.
Tak, trzeba się z nimi rozprawić. Powinniśmy też sporządzić eliksir leczniczy dla Triss. Trudno będzie znaleźć składniki, tutaj nie zostało nic pożytecznego.
Zajmę się tym. Jak mam wykonać eliksir?
Lambert da ci recepturę i powie, gdzie szukać składników. Teraz opiekuje się naszą dzielną czarodziejką.
Lambert?
Myślałem, że jej nie lubi.
Chyba ma wyrzuty sumienia. Zapewniam cię, że kiedy Triss otworzy oczy, pierwsze co usłyszy to coś w stylu: wreszcie się obudziłaś, Marigold. Lambert już taki jest. Bierzmy się do roboty. Przyjdź do mnie potem, to nauczę cię pozyskiwania składników z potworów. Będę w głównej sali.
Dobrze.
Dobra. Lecimy dalej. Eliksir dla Triss. Czyli, no, tutaj są schody. To wracamy na górę. Chyba. Nic się tutaj nie zmieniło. Zadania. Dobra, musimy iść do tego Lamberta. Hmm, się dowiedzieć, jak zrobić eliksir. Czyli na górę. Tego, yy, do tej sali głównej. Tak to powiem. I tędy. I tu jest Lambert.
Geralt, co się dzieje?
Nie mam teraz czasu na opowieści. Muszę zrobić eliksir dla Triss.
Potrzebujesz białej mewy. Powinieneś znaleźć jakąś flaszkę w zbrojowni na pierwszym piętrze. Z pokoju wieczornego, też na pierwszym piętrze, weź calcium equum. To takie białe kamyki. Znajdziesz je w skrzyni. Mogą się tam kręcić jeszcze jakieś niedobitki, zajmij się nimi. Nie potrzebujemy jeńców. Schody na górę znajdziesz za tymi drzwiami. Chętnie poszedłbym z tobą, ale nie mogę zostawić Marigold. Leży nieprzytomna przy kominku.
Dobra, co tutaj mamy ciekawego? Gdzie znajdę alkohol?
Gdzie znajdę alkohol?
Białą mewę znajdziesz w pomieszczenie pełne broni i manek.
No dobra, to on nam to mówił.
Lambert, muszę ci coś powiedzieć.
Co się stało?
Chodzi o Leo. Bandyci zabili go.
Nie był jeszcze gotowy. Zapolujemy na nich, wilku. Pomścimy go.
Dobra. On nam tutaj nic więcej ciekawego nie powie.
Bywaj.
Najwyżej powtórzyć nam może to, co wcześniej mówił. Stawy alchemii. Dobra. Eee, pierwsze piętro. Teraz pytanie, czy pierwsze... O Jezu, to jest taka duża mapa. Nie ma takiej małej? Lokacja, dobra. Sala biesiadna, kuchnia, schody na pierwsze piętro i tutaj jest to laboratorium. Czyli to tędy. Tu jest ten kominek. Kurczak. Możemy sobie wziąć kurczaka. Może się kiedyś może przydać. Dobra. Mm. Rykredens. Ryba. Wypatroszona ryba i kaedweński stout.
Coś jeszcze ciekawego, co można ewentualnie wygrzebać? To jest szafa i uciec barani. Ożywienie może się ewentualnie przydać kiedyś. O, bandyta salamandry jeszcze. Kręci się tu. O.
Zadarłeś, salamandro!
Dobra, ten styl. Jego trzeba szybkim rozwalić. Już po nim. Yy, I schodami do góry. Biegniemy. I tu jest kolejny. To im się jeszcze chce tutaj siedzieć i bez sensu zupełnie. Ja bym uciekał. No i kolejny. No jeden kolejny. A nie, jest więcej. To sobie włączymy na ten grupowy styl walki. A, nie wiem, czy w sumie sens.
Zadarłeś ze mną, więc i...
No, padaj typie. Może lepiej na ten jednak zmienić. Dobra, i... Ech, kolejni. Dobra, szybkimi atakami. Cyk, cyk. Trzeci atak i pada. Teraz tym, tych normalnymi.
Pożałujesz, że cię matka zrodziła.
Gość, co obelgami w nas rzuca. No i po nim, dobra. Eee, dobra. Tutaj wiemy, co dokładnie mamy znaleźć. Jest zejście na parter, schody do pokoju Triss, biblioteka. O, tutaj mamy calcium equum. Tam białą mewę, ale tutaj może też coś znajdziemy sensownego. Są jakieś beczki, ale to nie za bardzo można je przeszukać. Jest skrzynia. Tu jest nieznany eliksir. Sobie go weźmiemy. Nie wiem, co to może być dokładniej. Nie pamiętam kompletnie. O, i tutaj możemy też szczątki teraz przeszukiwać. I oni mają oreny. O, tu jeszcze jakieś? Tu były chyba. No tutaj za dużo nie widzę w tej grze. Ewidentnie trzeba będzie to podjaśnić jakoś. Więcej szczątek ze złotem. Tu jest pokój Triss. Tutaj co było? Biblioteka. Też coś może będzie. Nie za bardzo. Coś może być. Komoda. Woda w butelce. To trzyma wodę w butelce, kurde, w regale z książkami. Tutaj nie było nic? Nic. Hmm, ten pokój Triss. Zobaczymy, co tutaj ewentualnie jest.
Aha, to tak gdzieś na górę trzeba iść. To na razie tam nie będziemy szli. Tu jest więcej wody i jest kamień szlifierski. Ulepszenie broni. Nałożymy to, tylko nie wiem, czy to na stałe zwiększa, czy to... A, to tymczasowe jest, to bez sensu to użyłem. No dobra. Kozie mleko. Chleb. Znowu jakiś udziec. Szafka, tu jeszcze jest wody więcej. Nie wiem, po co nam to na razie, ale weźmiemy. Jak dają za darmo, to trzeba brać. Są beczki. Krzesiwo. Krzesiwem można ogniska rozpalać. Też nam się na pewno przyda. I tutaj nie ma nic konkretnego. Są szczury. Pęknięcie. Dobra. I tutaj chyba też nie ma nic konkretnego. Szafka. To jedno krzesiwo. Krzesiwo nam się na pewno przyda. To jest pewne. Te krzesiwa trzeba zbierać. I tutaj będziemy mieli pierwszy składnik chyba. Pewnie w tej skrzyni. Księga o przerazach. Sobie weźmiemy. Jest nieznany eliksir kolejny. Jest to całe calcium equum do tworzenia eliksirów. To nam się tutaj do torby na eliksiry nawet przerzuciło. Kolejne jaskółki. Kolejne krzesiwo. Zobaczmy tą książkę o tych przerazach. Zbiór informacji o niezwykle rzadkim potworze, jakim jest przeraza. Książka dodaje wpisy do dziennika w kategorii bestiariusz. Zobaczymy to. Jest bestiariusz. Oj, mamy przerazę, występowanie, odporności, podatności, taktyka, alchemia. To jest... Ten bestiariusz działa podobnie jak w Wiedźminie trzecim. Pisze tam, na co podatne są te potwory i tak dalej. Tutaj na przykład jest wrażliwa na stal i srebro, wrażliwa na głośne dźwięki o wysokiej częstotliwości. Taktyka jest, co możemy z niej pozyskać do alchemii. Jest fajna opcja. Tak samo pojawiało się chyba też w Wiedźminie drugim. Tak, tak mi się wydaje przynajmniej. Trzecim na pewno. Jest nawet ważny ten bestiariusz. Tutaj też jest w sumie całkiem ważny. By wiedzieć, jak, jak walczyć z tymi potworami. Na tych skrzyniach jest herb Temerii, co jest śmieszne, bo... Znacznik. To jest śmieszne, bo Kaer Morhen jest bodajże w górach na północy Kaedwen, a nie w Temerii. Temerii jest stąd kawał drogi. Skrzynia. Oj, mamy sztylety. Nawet dwa, ale drugiego chyba nie możemy wziąć, bo nie zmieścimy nigdzie. Sobie weźmiemy ten jeden i mamy tą skrzynię.
O, to jest Monstrum albo Wiedźmina opisanie. To jest ta książka, o której mówiłem, która napuściła tych ludzi na Kaer Morhen, którzy dokonali tej rzezi bardzo dawno temu. Możemy zobaczyć, co tam pisze. Kolejny nieznany eliksiry. Trochę tego mamy już. I biała mewa do tego eliksiru, który mamy zrobić. Zobaczymy sobie tą książkę. I tutaj jest e, kawałek cytata, cytatu z tego. Możecie sobie zatrzymać i przeczytać, jak chcecie. No, to nam dodało do bestiariusza też wpis o Wiedźminach. Jest jeszcze jakaś skrzynia. Siekiera. Siekierę też sobie weźmiemy. Jesteśmy już e, napakowani tą bronią. Nie wiem, jak to się zmieniało. O. R wzięliśmy siekierę. Nie wiem, jak to się inne, inną broń bierze. Dobra, nieważne. Mm, wracamy na dół, żeby nie przedłużać. I tak już wyszedł całkiem długi ten odcinek. To jeszcze są dwa oreny, co sobie weźmiemy, przyda się kiedyś. Jak się stąd wychodziło? Yy... Zejście na parter tutaj. I lecimy na dół. Teraz musimy przygotować jeszcze ten eliksir w e, tym całym tutaj w palenisku. Sobie też to zrobimy. A z drugiej strony musimy iść. Ale bez sensu. Zupełnie bez sensu. Schowaj tą broń. O, dobra. Q się chowa broń chyba. No, nie. Weź, schowaj broń. Dobra. Mniejsza o to. Palenisko. Yy, I tutaj to nam chyba wchodzi po prostu w tryb medytacji i w trybie medytacji tam z tym możemy zrobić tak ekwipunek, mapa, alchemia. Tutaj musimy wejść i zrobić ten eliksir i mamy białą mewę, czyli to wrzucamy tutaj jako bazę eliksiru. Tutaj dodajemy składniki wyżej. I one się dzielą na jakieś kilka rodzajów. rodzajów. Jakiś Viritiol, Rebis, Ether, Febrit, coś takiego. Hydragenum, Vermilion i składniki unikatowe. Trzeba je odpowiednio łączyć, żeby tworzyć dane eliksiry. Tutaj na przykład mamy tą białą mewę. I tutaj trzeba po prostu dać chyba bazę i albo Viritiol, albo Rebis. Tutaj po kolorkach tak twierdzę. Ale mogę się mylić w sumie. Dobra, mieszamy.
Tutaj trzeba teraz medytować? Dobra, do zmroku sobie pomedytujemy.